Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj od rana trochę się ruszyło z robotą, bo tutaj już nie mam tego drzewa. No i najwyższa pora zacząć tutaj wszystko ogarniać, dobrze wygrabić, żeby znowu sobie opony nie przebić. Kto tam tak piszczy? A maluchy się domagają wyjścia na zewnątrz. No proszę, proszę, już w sumie na was pora. Edziu, chodź. Idziemy, puścimy czarną. Co ty jeszcze, obierki jeszcze tam mają resztkę. No i tych też można. Chodź, Edziu. Tych też można wypuścić. Niech sobie lecą na zielonkę. Cała banda. Możecie dać znać, czy lepiej mnie słychać, bo taką nakładkę sobie na GoPro kupiłem. Jak się uda, to wam wrzucę tutaj zdjęcie. No, dźwięk powinien być trochę lepszy i powinno być mniej szumów od wiatru, a ja ją kupiłem głównie z myślą o tym, że do niej można potem podłączyć jakiś mikrofon bezprzewodowy, to można było, wiecie, gdzieś kamerę sobie ustawić i gdzieś z dalej mówić. Nie trzeba by ją ciągle mieć przy głowie. Zanim się wezmę tutaj za porządki, to muszę beczkę uzupełnić, bo już pusto w środku. Echo, ale zboża mam zapas, tylko stamtąd przytargać. Z trzy woreczki, pszenica, kukurydza, pszenżyto i poturlam w beczce, nie będę rozciągał tej betoniarki do mieszania. 75 kg to powinienem uradzić. Wszystko uszykowane. Kukurydza mielona, taka elegancka, pszenica, pszenżyto. Mam resztkę tych muszelek, to wsypię trochę ostropestu, niedużo. I tutaj mam tą kredę pastewną, żeby miały z czego robić jajka kury i żeby miały z czego budować kości. No dobra, to wsypujemy i turlamy. Jakoś się udało. Przemieszane. Nie wyszło źle, co ciekawe. U góry jest dużo kukurydzy, a ją pierwszą wsypałem, ale. Ta mieszanka nie wygląda źle. Jak wezmę taką garść, to wszystkie te ziarka tutaj widać. No i dobra, na jakiś czas starczy. A patrzcie, biała z pisklakami już tutaj bada teren. Tutaj to niedawno było sprzątane. Ziemia zruszana, to i pewnie robaczki łatwo wychodzą. Oj, sikorka przyleciała. Trochę uczknąć dla siebie ziarek. O właśnie, lecę im dam do karmnika. Dobrze, że mi przypomniała. Perełka, nie strasz sikorek. Się tutaj czai łobuzica. Ja spróbuję tutaj ustawić kamerę. A, raczej to się nie uda, chociaż będzie się tak trzymała, żeby nie zleciała.
O, może tak się będzie trzymała. Jak nikt nie ruszy, nasypię trochę słonecznika i zobaczymy. No, już nasypałem. Odkręciłem ten mini statyw, co mam. Na chwilę zamontuję. Dobra, może teraz nie obalą. Zobaczymy, czy coś się pojawi. I co, nagrało się coś? Perełka dalej tu leży jak leżała. Aż już się bałem, że się może zaplątała w te siatki, ale nie, bez problemu jest. Ma tutaj wyjście, no takie kino sobie tutaj zrobiła. Obserwuję ptaszki. Edziu próbuje ją polizać. Dobra, pierwsze co muszę sprzątnąć to tutaj te siatki, bo prędzej czy później coś mi się tutaj zaplącze i będzie nieszczęście. No to biorę się za robotę, jakoś spróbuję to pozwijać sensownie. Tą czarną siatkę to nawet mi się udało w miarę sensownie zwinąć. To jest bodajże ta siatka na krety. Nawet myślałem, czy jej nie rozwiesić tutaj, gdzie są szczeliny, gdzieś drutu brakuje i tak dalej. Ale to dopiero jak się wyrówna te. O, kurier przyjechał w międzyczasie i mam te końcowe tam do furtki, te końcowe odwrotne. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Te blaszki tam, wiecie, na to ogrodzenie. Zaraz Edziowi koło budy zamontujemy. Tu to już mam ogarnięte, to się przyda, ale powieszę. Już chyba mówiłem, jak się ustawi wszystkie, jak przyjdą mi te książeczki z dobrym fi na ten drut, który mam w tym płocie, bo na ten płot, na te stare przęsło jest dobre, tam grubszy drut, tu już mam te normalne, to przez te przelatują. Dobra, co teraz ja miałem zrobić? A, te blaszki zamontujemy? Nie, dobra, najpierw to sprzątnę. Ogarnięte. Teraz to elegancko wytargałem to tam do drogi. Może będą jeździli ci, co złom zbierają, ale nie wiem, czy oni w ogóle będą chcieli to wziąć, bo to waży bardzo mało, a jest strasznie nieporęczne. O, a tu leżą jeszcze pozostałości po pierwszym karmniku, który tu robiłem na bazie. Trochę się pozmieniało od tamtej pory, chyba już najwyższy czas to sprzątnąć. Nie, Edziu? Jeszcze Edzia nawet nie było na bazie. O takie blaszki mi przyszły, końcowe. Na ten słupek będą dobre. One to dosyć łatwo tutaj się wciskają. O. No i dobra, zaraz to tam poleci sobie niżej i będzie można przykręcać.
Zrobione na 3 sztuki. Teraz to się luks trzyma. No i to jest, ta książeczka jest właśnie do grubości tego, no i tak ściska dobrze. Dobra, jeszcze jedna furtka do obrobienia, tamta od drzwi do lasu. I druga furtka ogarnięta na 3 blaszki, elegancko. Panel się teraz trzyma solidnie. No te panele to są cieńsze od tych starych, no ale tamte to trafiłem odrzutowe po dobrej cenie. Ta furtka zamyka się o bardzo na ścisło, ale to nawet dobrze, bo póki nie mam zamka czy coś, to nie będzie mi się otwierała sama. Nie, Edziu, żebyś nie wyszedł, to jest na ścisło zrobione. W piecyku się rozpala, to kaszę czy ryż tam ugotuję na jutro kurom, żeby rano im dać. Jak je tylko wypuszczę teraz na wieczór, to nie ma sensu akurat, do jutra to sobie to tam spokojnie przestygnie, a ja się w ogóle nie zabrałem za robotę, za którą miałem dzisiaj się zabrać, czyli tutaj trochę ogarnąć. Tam mam jeszcze trochę piachu, to można by powozić tutaj do Edzia, jakoś mu to poustawiać lepiej. Te płyty wypadałoby poprawić. Dobra, biorę się teraz za to. Trochę sprzątnięte. Zawsze to trochę lepiej. Chwila na to zeszła. Przy okazji pouzupełniałem wszystko kurczakom, jednym, drugim, ale ta biała to widzę nawet nie myśli, żeby przychodzić, a jeszcze wyprowadza kurczaki na zewnątrz. No ona to nie przejdzie tutaj nigdzie, ale kurczak to zawsze się gdzieś przyciśnie, to się gdzieś podkopią, to tego, żeby tylko wszystkie wróciły, żeby nie błądziły wzdłuż ogrodzenia, to będzie dobrze. O, czarną już można zamknąć. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Elegancko wszyscy są. Czarno, już jest późno, za pół godziny będzie ciemno. A ty dalej chcesz latać, jeszcze ci się pogubią te pisklaki, bo ciągle do lasu chodzicie. No nie wierzę. Co to się wyprawia? Chyba kto się czubi, ten się lubi. Patrzcie, krzywulec się przykolegował, chodzi razem z nią, z pisklakami. Pełen spokój, pełna zgoda. No w końcu się pogodziły i bardzo dobrze. Tak myślałem, że tak będzie. Wyjść to potrafię, a potem drogę powrotną znaleźć to ciężka sprawa. Nie będą latały tak w koło. Może się gdzieś przycisną w końcu. Idźcie dalej. Tam chyba jest coś podkopane. Chociaż nie wiem, bo tutaj ten jeden też jest. Przyszły, ale musiałem im się tutaj podkopać pod ogrodzeniem. Już tutaj zasypałem o to saperko. Tylko bateria mi padła w tej kamerce i się nic nie nagrało oczywiście, ale przyszły, przyszły, wszystkie są. Całe szczęście, nie muszę tam latać po lesie, bo to kawał drogi teraz do furtki. Dla królików jeszcze taki mały bukiecik zielonki zebrałem. Korzystając z tego, że dzisiaj nie pada. Częstuj się, łatka, do twarzy ci z tym.
Smacznego. No patrzcie, no coraz bardziej daje się głaskać. Jeszcze tak trochę niechętnie, ale coraz lepiej. Jak tam czarny się masz? Edziu, no nie strasz go. Już musiał tam zajrzeć. Masz, też trochę ci zabiorę. Łatka dam jemu, bo jemu mało wyszło. Smacznego. A łatka proszę, już wciąga. I wszyscy są, 12 sztuk. Biała przed chwilą to tutaj stała na wejściu i wpuszczała tylko swoje kurczaki. Bo ten czarny od malutki chciał wejść, to go pogoniła. Mimo że się wiele od nich nie różni. Zaraz, tu jeszcze jeden biały chyba gdzieś był. A jak? Nie w tą stronę. Chyba na dole będę musiał coś porobić, takie chociaż 10-20 cm, żeby było zasłonięte. To one wtedy nie myślą, że tam da się przejść. Przelazłeś, biały? Nie, tutaj jest. Co za łobuz. Wszyscy się zeszli, można sprawdzić listę obecności. Bocianek jest, maluchy są. Malutka gdzie dzisiaj poszła? To nie wiem. Tu jej nie widzę, tu jej nie widzę. Tutaj. Dzisiaj chcę mieć spokój. Nie dziób malutkiej, bo zmienisz miejsce. Elegancko, wszyscy są. Można zamykać. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Coś tam się zawsze porobiło. Nie za dużo, ale zawsze to mały kroczek do przodu, szczególnie w ogarnianiu tutaj tego wybiegu. Może kiedyś tu będzie ładnie. Na pewno nie szybko, bo roboty jeszcze masa. No nic, do zobaczenia jutro o 7 rano. Na razie, cześć!